Dzień dobry, witam Was serdecznie na początku sierpnia. Ktoś z Was dopytywał, jak tam to poletko słoneczników z tej akcji sadzenia czy tam siania 100 słoneczników z 1 maja, co co roku staramy się kontynuować, chociaż <laughs> nie wiem, jak będzie w przyszłych latach, bo nie wiem, gdzie mam taką liczbę słoneczników siać i sadzić, żeby mi tej gleby ciągle w jednym miejscu tylko nie wyjaławiały. No ale taka krótka relacja, bo w tym roku nie robię co miesiąc tam filmów, czy co 2 tygodnie. Chciałem Wam tylko pokazać takie różne ciekawostki. Tutaj na poletku, jeśli ktoś nie pamięta, były siane słoneczniki z paczki kupione, zwykłe, byle jak. Rozrzuciłem po prostu, nie sadziłem w rządkach, znaczy nie siałem, robiłem tylko małe, nawet nie robiłem, przepraszam, dziurek, tylko wysiałem byle jak i troszeczkę zgrabiłem. No i powiem Wam szczerze, że jestem niezadowolony, ale zaraz Wam powiem dlaczego, wrócę do nich. Tutaj były siane, kiedyś w zeszłym roku mieliśmy słoneczniki takie bardzo późno dojrzewające, bo to też się często pytacie o to, czy są różne odmiany. No jak widzicie, tutaj już są dawno zakwitły, a ten nie i tak samo się zachowywały jego poprzednicy w zeszłym roku. Tutaj rzeczywiście wysiałem z naszych nasion, takich mocnych, takich solidnych nasion, z takiego najbardziej dopakowanego pudziana z zeszłego roku, ale powiem szczerze, zaniedbałem to i dlatego właściwie wyrósł chyba tylko jeden, ten taki koks wyrósł, a reszta te takie małe to po prostu się wysiały same. I ja to zaniedbałem, ja tu wysiałem, nie wiem, 10 czy 15 tych, później weszły tu mocno chwasty, ja zanim się pozbyłem tych chwastów, to już te słoneczniki tu padły, posadziliśmy cukinię, posialiśmy też, więc no nie ma, niestety nie było kiedy się tym dobrze zająć, rosły, były wysiane przy samym brzegu tutaj z chwastami, te chwasty je zniszczyły po prostu. Mamy tylko jednego takiego przedstawiciela i tutaj na dowód właśnie pokazuje, że on nie ma tam, dopiero mu się zaczyna powoli, powoli tam zalążek tego kwiatu na górze wykluwać, o. A te wszystkie już kwitną, można powiedzieć, od dawna. Co widać też, że tutaj mamy bardzo małe liście, tu są dwa razy większe praktycznie, dwa razy grubsza łodyga niż przy najgrubszych tutaj. Także, no, jak widać, są różne odmiany I teraz tak, aha, jeszcze mamy na polu, widzicie może, kilka nam się wysiało samych. Tu, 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 z tych poprzednich, tak? Ale tam to jest w ogóle jedno wielkie pobojowisko. I teraz, moi drodzy, dlaczego ja nie za bardzo jestem zadowolony z tych nasion kupnych? Bo tamte, gdybym zadbał, tak jak tu było wypielone, to one by urosły, byłyby fajne, chociaż ma wadę ten słonecznik. Bardzo późno właśnie kwitnie, bardzo późno dojrzewa, właściwie późną jesienią i przez to potrafi już na niego grzyb wchodzić i się marnować potrafi. Natomiast tutaj miałem posiać niby 100, tak? A posiałem chyba ze 180 parę sztuk, jeśli dobrze pamiętam, bo tyle było w paczce. Mówię, pewnie i tak nie wszystkie wykiełkują, bo te nasiona były <laughs> naprawdę kiepskie. Ale nie sądziłem, że tak mało wykiełkuje. Tak licząc pi razy drzwi, bo nie chce mi się teraz tam każdego odhaczać, myślę, że wykiełkowało około połowa. No to to jest kiepsko. W zeszłym roku jak siałem te duże słoneczniki, to tam zdecydowana większość wykiełkowała. Tam było 70-80% minimum, a tutaj może coś koło 50. No ale rosną. Jak widzicie, jedne małe, cienkie, nie kwitną jeszcze nawet tutaj. O, przysłonięty może przez inne, może słabsze nasiona. Inne już nawet pozwieszały łby, tak jak tutaj, gdzie już te no dojrzewają, tam jeszcze coś po nich łazi, jeszcze coś tam próbuje może zapylać, ale ten już właściwie jako pierwszy chyba będzie do zbioru. I teraz takie ciekawostki. Przyszła ulewa, a to jest właściwie normalne przy każdym słoneczniku. Być może widać tutaj, spadł <laughs> jeden łeb. O tu. I mógłbym właściwie już to wyrwać, bo niepotrzebnie tylko jeszcze to sobie tutaj jest i konkuruje. No ale straty po wielkiej ulewie nie były dosyć duże. Nie były duże, także jestem tu akurat zadowolony. Śmieszne rzeczy, co się tutaj pojawiają, to na przykład zobaczcie ten słonecznik. Mógłbym poobrywać to, zobaczcie ile łebków wykluwa z siebie. Jeden już jest na górze, kwitnie, a tutaj jeszcze mamy kilka innych. Gdzieś tu był kolejny taki, który, o tutaj. To jest ta sama seria nasion, tak? Więc inne, jak widzicie, rosną na przykład pojedyncze tutaj sztuki. Te mają, o proszę, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dodatkowych. Ten, co tu kwitnie, właśnie jest zapylany przez tam jakiegoś trzmiela. To jest dziewiąty. Powinienem, żeby ten był dobrze zapylony, odżywiony, powinienem te pourywać. Bo jak one zaczną kwitnąć, to niestety tego będzie za dużo, roślina tego nie wyżywi na czas. Ale powiem wam, że nie będę tego robił. Mamy takie Czasami niedobory w organizmie, że na przykład w zeszłym roku całą rodziną zajadaliśmy się różnego rodzaju nasionami, orzechami, wszystkim. No po prostu żeśmy żarli tego na potęgę, widocznie tak organizm nasz potrzebował tego. W tym roku jakoś jesteśmy tym chyba nasyceni i nie potrzebujemy, więc jeżeli tych słoneczników będzie tylko kilka dla mnie, to nie ma problemu. Niech mają tutaj owady jak najwięcej, niech mają też ptaki. Jeżeli się nie uda czegoś tam, będą, nie wiem, 3-4 tylko takie łby. Trudno. Nie mam takiego wielkiego zapotrzebowania na słonecznik w tym roku. Jeszcze mam nasiona zresztą z tamtego roku. Także nie będę się tutaj za bardzo starał, żeby było tylko dla mnie, bo widzę, że tutaj jest mnóstwo zapylaczy. Co chwilę ląduje jakiś trzmiel, jakaś pszczoła, jakiś nawet motyl. Co chwilę coś jest. Jeżeli chodzi o podłoże, mówicie, że wyjaławia słonecznik glebę. No powiem wam, że to jest i częściowo prawda, i nieprawda, dlatego że przecież nie musimy tych słoneczników całych stąd wyrzucać. Możemy zabrać tylko łepek, a właściwie tylko nasiona, a resztę rzucić na kompost i ten kompost z powrotem tutaj przywieźć, ewentualnie posiekać to i wyściółkować tymi słonecznikami to całe poletko. Może ja w tym roku tak zrobię, że wcale nie będę brał ich na kompost, tylko je po prostu poszatkuję rozdrabniaczem i je tu zostawię. Także, no wiadomo, że część tam z powietrzem na przykład azotu ucieknie, ale bez przesady. Wiecie dlaczego mówię bez przesady? Bo tutaj rosły w zeszłym roku wzdłuż granic tego pola słoneczniki mocno. Takie naprawdę solidne, przynajmniej jak ten. I teraz ja tego niczym nie nawiozłem. W tym samym miejscu rosną pomidory, którymi się w ogóle nie zajmuję. Nie obcinam, nie opryskuję, nie nawożę, nie podlewam. No nie robię nic. Absolutnie żadnej czynności już teraz nie robię. Zobaczcie, jak są wybarwione mocno. Nawet lepiej niż te w szklarni. Wybarwione, bardzo ciemne, gęste się porobiły, bo nie obrywam wilków. Stoją prawie że bez podpórek i wydają tutaj owoce. Oczywiście one zaraz zaczną chorować, pewnie te owoce nie dojrzeją, bo jak to tak zaniedbane jest, to tak będzie. Ale właśnie w tym miejscu, gdzie tutaj rosło pełno słoneczników, tu nawet w podwójnych, potrójnych rzędach, tam nie ma żadnego na razie problemu na totalnie jałowej ziemi piątej klasy. Więc tak bardzo bym się nie przejmował. Oczywiście, jeżeli będziecie co roku sadzić w tym samym miejscu, czy siać słoneczniki, no to wiadomo, że wam wyjałowią glebę. Obserwowałem tutaj, jak jadę do siebie, to takie gospodarstwo, gdzie ciągle między jakimiś takimi krzewami, drzewkami, to nie wiem nawet, bo nie zwracałem uwagi, ale właśnie co roku były wysiewane słoneczniki i tak 3 lata temu były piękne, 2 lata temu były takie średnie, w tym roku, tam rok temu były już takie ledwo, ledwo, a w tym roku to prawie w ogóle ich nie ma. Ale no tak jest ze wszystkim. Wiecie, jak ja będę codziennie, co roku, przepraszam, te same warzywa w tej samej grządce siał, sadził, no to też nie będą rosły dobrze. Ale jak posiejecie inne, od czasu do czasu oczywiście nawieziecie też, no to wiadomo, że się to będzie inaczej układało w tej glebie wszystko, niż robiąc ciągle te same czynności. Tutaj były jeszcze przed chwilą cebule, były... O, coś mi tu zaczęło kopać. Jakieś dziadygowe stworzenie. Były jeszcze przed chwilą tutaj cebule, były też trochę marchwi, chociaż niedużo. Ja teraz posiałem rzodkiewki, posiałem znowu marchew. Nawet niekoniecznie musi tam być zgodnie z tym plonowaniem, ze zmianowaniem właściwie, bo nie zawsze mam takie możliwości, żeby się trzymać tych wszystkich zasad, ale po prostu chociażby rzodkiewkę tutaj posiałem, której nigdy nie było w tej grządce. Dlatego jeżeli słoneczniki wam gdzieś tam mogą wyjałowić glebę, to po prostu wysiejcie co innego w tym miejscu, a za rok w tym miejscu można sobie wysiać słoneczniki. Myślę, że i tak większość z tej zieleniny, z tego wszystkiego i tak będzie... Ojej, jakaś zgraja muszek. Panie, co tu się dzieje? I tak większość tego, co one wydobywają z gleby, wraca z powrotem w postaci kompostu, czy właśnie chociażby poszatkowanych tych roślin na mniejsze. Tak to wygląda. Nie liczyłem dokładnie, ile tych słoneczników będę miał. Jeżeli wam zależy, żeby mieć 100, tak jak <laughs> mamy tę akcję siania 100 słoneczników, to trzeba zawsze wysiać więcej. Zawsze to, a to ptak coś wydziobie, a to po prostu nasiono nie wykiełkuje, bo jest jakieś tam popsute w środku, a nawet nie widać. Albo nie ma jakichś warunków, albo trafi zbyt głęboko, a to chwast je gdzieś tam zagłuszy i tak dalej. No, tutaj jeszcze niedawno było mega dużo chwastów, znowu się pojawiły jeżyny, bo nigdy z nimi nie walczyłem w tym miejscu, ale muszę <laughs> zacząć. Ale te chwasty pozbyliśmy się, Agnieszka tutaj powyrywała, później wyściółkowała słomą, chociaż tak niedbale, ale chociaż trochę. I już mamy tych chwastów mniej, zresztą teraz jak są silne, duże rośliny, to zacieniają inne i tyle. Myślę, że w tym roku słoneczniki będą szybciej niż w zeszłym roku. Dla owadów, dla ptaków ja to robię głównie. Dla nas, bo ładnie wygląda, bo mam trochę materii zielonej <laughs> do kompostu. No bo po prostu lubię też słoneczniki i tyle. Taka relacja. Mam nadzieję, że wszystko opisałem, co tam potrzeba komuś było z tych informacji, z pytań. Jakby jeszcze coś brakowało, proszę dać znać.
Aha, czasem jeszcze jak pokazuję wam, mówicie, nie, to nie jest słonecznik taki do jedzenia, tylko na przykład dekoracyjny, bo wygląda na przykład w ten sposób i się wydaje, że to ma być właśnie dekoracyjne. No nie. Są to słoneczniki normalnie jadalne z nasionami. Tak wyglądają. Jedne są bardziej pomarańczowe, inne bardziej żółte. Różnie to jest. Tyle. Dziękuję bardzo. Pomachać tutaj o kolegom zapylaczom. I do zobaczyska. Pa, pa.